Cześć, z tej strony Jacek z bloga System Trader kropka p l. W tym odcinku chciałem pokazać kolejny modelowy portfel, tym razem taki, który dotyczy w stu procentach polskich inwestorów, jest złożony w stu procentach z polskich aktywów. Zostałem o to poproszony, ponieważ wszystkie dotychczasowe portfele były z ekspozycją na rynki zagraniczne, głównie na rynki amerykańskie. I w ramach poprzednich mod-, modeli czy portfeli pokazywałem między innymi chyba najbardziej klasyczny portfel, tak zwany sześćdziesiąt czterdzieści, który składa się w sześćdziesięciu procentach z akcji, w oryginale akcji S and P pięćset, czyli pięćset największych spółek amerykańskich, a w czterdziestu procentach z obligacji, w oryginale dziesięcioletnich obligacji rządu Stanów Zjednoczonych. Dlatego też zrobiłem coś, co mogłoby mieć odpowiednik w Polsce. I tutaj taki portfel sześćdziesiąt czterdzieści składa się również w sześćdziesięciu procentach z akcji, ale żeby to było coś, co można w praktyce również zastosować, a nie tylko teoretyzować, podzieliłem sobie te sześćdziesiąt procent na dwie równe części. Mianowicie trzydzieści procent na WIG dwadzieścia, a kolejne trzydzieści procent na WIG czterdzieści. Dlaczego tak? Dlatego, że mamy E T F-y, które umożliwiają w prosty sposób, e, zakupić właśnie te dwa indeksy, e, akcji do portfela. E, czterdzieści procent mamy indeks, e, T B S P, czyli jest to Treasury Bond Spot Poland Index. E, jest to indeks dochodowy, czyli wraz z kuponami odsetkowymi. E, uwzględnia on też, e, reinwestycje tych kuponów odsetkowych. W skład takiego portfela indeksu wchodzą nominowane w złotych obligacje skarbowe, zerokuponowe oraz obligacje skarbowe o stałym oprocentowaniu. O ile nie można kupić E T F-a na taki indeks, o tyle w ramach konta maklerskiego czy w ramach funduszy można kupić obligacje skarbowe, więc można z pewnym przybliżeniem ten indeks również odtworzyć w praktyce. I teraz zobaczmy sobie, jak taki portfel radzi sobie za ostatni okres. Niestety tutaj problem, jaki mamy, to jest taki, że indeks WIG czterdzieści T R, czyli Total Return, jest liczony dopiero od końca roku dwa tysiące dziewiątego, a więc niestety, e, historia, mm, tego indeksu nie sięga zbyt daleko i niestety też, e, cała nasza symulacja takiego portfela nie może sięgnąć również dalej. Ale jak sobie taki portfel poradził? Otóż tutaj już sobie przygotowałem, e, taką symulację. No i faktycznie mamy od końca roku dwa tysiące dziewiątego, czyli dziesięć lat, e, z hakiem.
I tutaj mamy wynik takiego naszego portfela sześćdziesiąt czterdzieści, który właśnie przed chwilą omawiałem, a tutaj mamy benchmark w postaci indeksu WIG, czyli całej polskiej giełdy. Jak wszyscy wiedzą, niestety ostatnie lata dla polskiej giełdy nie były zbyt szczęśliwe, zbyt udane. No i faktycznie to widać, bo od roku dwa tysiące, końca roku dwa tysiące dziewiątego indeks WIG urósł średnio rocznie tylko dwa przecinek czterdzieści cztery setne procenta, a więc niestety nie jest to zbyt imponująca wartość, zwłaszcza gdybyśmy to porównali do tego, co się działo w Stanach Zjednoczonych, a tym bardziej, że w międzyczasie spadki sięgały niemal czterdziestu pięciu procent. Ale jeżeli my sobie zbudujemy taki portfel sześćdziesiąt czterdzieści, okazuje się, że ten obraz wygląda już znacznie lepiej. Może nie idealnie znów, gdybyśmy go porównali do tego, co można mieć w Stanach Zjednoczonych, ale zdecydowanie lepiej. Po pierwsze, stopa zwrotu jest dwukrotnie wyższa, mamy niemal pięć procent średnio rocznie, przy niemal dwukrotnie mniejszym obsunięciu kapitału, czyli w najgorszym momencie nasz portfel w takim układzie stracił maksymalnie dwadzieścia trzy procent. Także jest to już nieco lepiej. No, z kolei gdy spojrzymy sobie tutaj na lata zyskowne i lata stratne, niestety okazuje się, że inwestor w taki, w takie, w taki portfel musiałby być nie, no, bardzo cierpliwy i, i wyrozumiały, ponieważ o ile siedem lat było zyskownych, to niestety cztery lata były na stracie. Niemniej jednak, nawet tak prosty portfel, który nie jest w żadnej mierze optymalizowany, jest to po prostu klasyka sześćdziesiąt czterdzieści, sześćdziesiąt procent akcji, czterdzieści procent obligacji, pozwala wypracować nawet w tak ciężkim momencie takie wyniki. W praktyce taki portfel można bardzo prosto zrealizować, ponieważ jak już wspomniałem, można kupić E T F-y na indeks WIG dwadzieścia. Tutaj polecam Beta E T F WIG dwadzieścia T R, który po prostu jest E T F-em fizycznym. Jest jeszcze drugi E T F na WIG dwadzieścia firmy Lyxor, ale niestety tamten drugi E T F jest syntetyczny, a więc tak naprawdę pod spodem nie ma akcji z WIG dwadzieścia, a więc jest, nosi niestety dodatkowe ryzyko inwestycyjne. Zatem polecam zdecydowanie tutaj Beta E T F WIG dwadzieścia T R. Jeżeli chodzi o drugi E T F na WIG czterdzieści, to tutaj nie mamy żadnego de facto wyboru poza jednym E T F-em, również Beta E T F M WIG czterdzieści T R. No a jeżeli chodzi o obligacje, Jeżeli byśmy inwestowali na przykład w ramach konta I K E I K Z E, co jest zresztą bardzo dobrym rozwiązaniem, bo jesteśmy na przykład zwolnieni z opodatkowania, jeżeli chodzi o podatek dziewiętnastoprocentowy od zysków kapitałowych, to wtedy na koncie maklerskim możemy kupić również obligacje skarbowe. Oczywiście nie będzie to takim jednym posunięciem jak przy kupnie E T F-a, nieco, nieco więcej będzie się trzeba nagimnastykować, ale generalnie jest to do zrobienia. Ok, ale wejdźmy sobie jeszcze nieco więcej w kwestię wyników. I tutaj widzimy, jak mówiłem, cztery lata są stratne, tutaj jest roczna stopa zwrotu. Natomiast tutaj widzimy, jak taki portfel radził sobie z miesiąca na miesiąc. Czerwone pola to oczywiście pola na stracie, zielone to zysk. I faktycznie zdarzało się tak, że no najlepszy rok, jak spoglądam tutaj, to miał dwadzieścia procent zysku w dwa tysiące dwunastym, a rok dwa tysiące dwudziesty jest trudnym rokiem, nie ma co ukrywać. Styczeń, luty, marzec na stracie, ale już w kwietniu po tym covidowym, koronawirusowym zawirowaniu rynek akcji zaczął odrabiać i cały rok, jak na razie mamy czerwiec, jest na prawie czteroprocentowej stracie. Jeżeli chodzi o linię kapitału, to prezentuje się ona w ten sposób. Niestety no nie jest to zbyt duży okres czasu i też nie jest to zbyt imponująco pnąca się w górę linia kapitału, zwłaszcza że jak widzimy tutaj praktycznie od roku dwa tysiące siedemnastego, osiemnastego jesteśmy, jak to się mówi, pod wodą i idziemy albo w bok, <laughs> albo w dół, albo nieco w górę, ale generalnie oscylujemy w podobnych regionach, co jest po prostu trudnym okresem dla inwestora. Ale z drugiej strony na pocieszenie to jest to, co powiedziałem. Gdybyśmy spojrzeli na cały szeroki indeks W I G, to i tak nasz portfel radzi sobie znacznie lepiej, mniej więcej dwa razy lepiej. A to wszystko tak naprawdę przy bardzo niewielkim nakładzie pracy, ponieważ wystarczy na taki portfel poświęcić kilka, kilkanaście minut raz do roku, tylko po to, żeby móc dopilnować, że te wagi w portfelu są takie, jakie sobie założyliśmy, żeby móc wykonać ewentualnie tak zwany potrzebny rebalancing. I to właściwie wszystko. Naprawdę właściwie cały rok można poświęcić na coś zupełnie innego i zamknąć całą giełdę, żeby móc taki portfel prowadzić. Z mojej strony to wszystko. Będę bardzo wdzięczny za podzielenie się tym filmem z innymi, jeżeli uważasz, że przedstawiam dla Ciebie jakąś wartość. Nie jest to w żadnej mierze porada inwestycyjna. Jest to coś, co ma Was zainspirować do tego, żeby pomyśleć o samodzielnym inwestowaniu, żeby zrozumieć, że to nie musi być wcale trudne. I Oszczędności, jakie będziecie mieć poprzez to, że możecie zrobić to sami, są ogromne, ponieważ zamiast płacić bardzo duże opłaty funduszom inwestycyjnym, możecie to zrealizować niewielkim wysiłkiem samodzielnie, bez posiadania jakiejś specjalistycznej wiedzy o inwestowaniu. Będę też bardzo wdzięczny za subskrybowanie mojego kanału na YouTubie. Proszę też wejść na stronę system trader kropka p l ukośnik S T. Można tam póki co zupełnie za darmo pobrać aplikację, którą widzicie tutaj na ekranie. Można też znaleźć u mnie na stronie masę materiałów edukacyjnych, w tym wywiadów, jakie przeprowadziłem z najlepszymi inwestorami na świecie. To wszystko z mojej strony. Serdecznie pozdrawiam. Bye bye.